Cześć siemanko, z tej strony Wiktor, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale, Le lecimy do grania. Ze mną jest dzisiaj Macias.
Elo. Yy,
Zapraszam do interesującej gry. Będzie Ci się podobało. Do widzenia.
Przepraszam. O, przepraszam.
yy, dobrze. To ja wejdę na górę.
Jaki jesteś kolor? Jestem już o, obok ciebie.
Skąd wiesz?
Przy żółtych.
Ja jestem żółty? Tak.
No.
Dobra.
Idź do motorówki. Maciek.
Muszę z tego wyjść, tej pięknej, dużej posesji.
Spotkamy się teraz z Maciasem naszym.
Widzę cię! Halo?
Siema, już parkuję do ciebie.
Parkujesz. Jak?
Nie wiem.
Zaparkuj w to.
Ty jeszcze nie masz motorówki? Kupionej?
Nie.
No to... Nie wiesz, jaka dobra jest motorówka. Ja mam dwieście tysięcy.
Mam.
No to dobrze. Teraz chodź.
A jeden, jest, jeden parking jest dla ciebie.
No ale i taki już z- zniknie.
To zaprowadzę cię do mojego głównego wejścia. Czekaj.
Ja to znam wszystko.
Ja muszę sobie ustalić dobrych żołnierzy.
Co to tu jest?
Moja armia.
Ja też mam takich.
Ja wez wezmę sobie czołgi.
Ma... Gdzie masz czołgi?
Normalnie. Ale najpierw im znajdę... Czekaj.
Gdzie, Maciek, masz czołgi?
To chodź. Już zapomniałam. Ja dawno nie grałem w dużo.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj!
Nie widzę.
Chodź.
Na górze?
Nie, tutaj jestem.
Tu? Dobra, już idę.
Yy. Jakie se tu wezmę?
Nogi, gdzie masz czołga?
Hmm. Ja sobie muszę jeszcze broń zmienić. Będą mieć niebieskie spluwki. My na siebie, Wiktor, będziemy napadać?
No możemy na środek napaść. Gdzie jesteś?
O.
Na górze czy...
Ja y, szukam, gdzie się to robiło. Coś fajnego.
Co tu jest? Czekaj.
Szukam, gdzie się...
Co? Kup to! Tu.
Co?
Kup to tu.
A gdzie ty jesteś?
W tym budynku, bo nie wiem, co tu było.
Ej, ty masz inne. Nie wiem, ja lecę do siebie.
Dobra.
Jak ty masz tą wyspę? A nie masz przejścia. Dobra, nara.
Dobra, Wiktor zginął.
Specjalnie.
A ja napadam.
Na środek?
No.
Po jaka moja armia to jest?
Dobra. Moje pojazdy idą i cała armia.
Żółci przejęli to. Spadłem! Kurde. Widzisz moich?
Nie.
Ty idziesz od boku, ja od przodu.
Ja też.
Nie, ty idziesz jakby od boku. Bo ty jesteś tam. U mnie. A ja idę
Przejąłem już dwa.
dwoma autami, środek. I do ciebie strzelają.
Au! Kto to?
Nie wiem, my.
Oj.
No moi.
Gdzie są moi armia?
Nawet moja łódź jest.
To jest, to jest moja armia.
Moja. Uuu. No nie, spadłem!
To moja. To moja.
To twoja, ale tam, którzy strzelają w ciebie, to moja. Gdzie są czołgi?
Bo moi cieniu mogą strzelać.
Co?
Moi cię strzelać nie mogą.
O, jesteś. Jest przyjęte.
A, za, a ja mogę mieć jakąś broń?
No. Nie. Gdzie są czołgi?
Ja idę zginąć.
Co tam? Przy... Tam jest przejście tylko za pięćdziesiąt pięćset ka.
A ile ja mam K? A.
A wiesz, że ja mam jeszcze balony?
No.
A ty?
Mm, też powinienem.
A nie masz.
Ale te...
Nawet łodzie mam. A gdzie są czołgi? Macias.
Czekaj, bo ja szukam, gdzie to się robiło.
Co ja tu nie mam?
Ja w Robloxa dawno nie grałem. Ja pamiętam, gdzie się nic wszystko robiło. Kiedyś ja tu czołgi robiłem. O, moja armia już idzie.
Co?
Kto? Most wypływ. Armia ginie. Moja armia ginie. Patrz, jak tu się rodzą moje pojazdy.
Moja armia wychodzi.
Pa, ja tu mam nawet ludka.
U, to jest wielka?
Nie. Nawet tam balony moje lecą. <gasps> Jest, doskoczyłem! Już sześć minut. Coś tu jeszcze jest do kupienia.
To nieźle.
Za ile? Stać? Nie.
Jakie jest zielone?
Na, na górze dachu. No. Wiesz, gdzie to Maciek jest?
Co?
No.
Szukam. Tak jak ty.
Już mam tu czołgi. Jakby.
No tu też umiem wejść.
Ale nie wiem, gdzie jest budynek od tego.
Nie wiem, jak się tam wchodzi, by to ustalić.
Ja nie wiem, gdzie są czołgi w ogóle. O, masz takie coś?
Co?
To.
Nie.
O! To ja jestem potężny.
Co to jest?
Taka jedna rzecz.
To jest.
Winda. Winda.
Gdzie?
Tutaj. I rakietki. Mam. Tu. Rakiety mam.
Ja muszę pójść swoją armią.
Nie uciec swoją armią.
Tylko...
Czarpę swoją armię. To ma przejęte.
A co?
Środek.
Ty już napadasz?
No ja dawno napadam.
To ja też. Ty tam zostań na środku, okej?
Jest, mam przejście.
A zostaniesz tam na środku?
Nie.
Dlaczego?
No bo ja tu jestem.
A twoja armia już jest na środku?
No.
Tak? Czyli twoja armia jest na środku.
Widzisz, jak ja zasuwam?
A twoja armia jest na...
Nie wiem.
Ja mam już...
Tysiąc, sto tysięcy.
Bo ja mam już przyjęte.
Dwadzieścia. Ja se rozbudowuję moją.
Na sto procent nie masz przyjętego.
Ty jesteś jaki kolor? Pomarańczowy?
No.
A to jesteś.
Przejęte? No, przejęte.
No, ale ja już na ciebie... Patrz na moje balony! Wiktor! Żółte balony w się strzelają.
No.
Widzisz, moje jednostki idą.
No i dwójka jest moich.
Ja mówiłeś, ja myślałam, że żaden. Patrz, co tu jest.
Ciekawe, czemu mi tak mało zarabiają.
Nie wiem, a ile już odcinek trwa? dziesięć minut.
No.
Idę do ciebie. Ty masz zimowe?
No.
O Boże. Ty masz taki już wielki posąg tego ludzika?
Tu mam takiego ludzika.
Ej, otworzysz mi?
Nie chcę mi się.
No jestem sam.
Nie wiem, nie wiem jak to. Jeszcze są komputery.
No weź, Wiktor.
Już dziesięć minut, czekaj.
No Wiktor, please. Musisz to przytrzymać.
I co?
Jeśli się hajs zużywa.
Za co?
Za przytrzymywanie. No Wiktor, please, szybko. Ja mam pięć minut.
Nie, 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 nie. Nie wiem, gdzie jesteś.
Przy twoim moście. Gdzie jest twoja armia?
Która będzie cię strzelać.
Nie.
Już dziesięć minut jest.
Otworzyć? No, otworzyć?
Subskrybujcie oczywiście Maciasa kanał.
Macia trzy sześć pięć.
Zasuwaj mi. Wiesz, ja, patrz jak mi zasuwa.
Co to jest?
Gum, gumka taka.
No, a co ona? Jak ty ją zdobyłeś?
Nic, tu mam na wyspie. <gasps> Kablota. Za dziesięć tysięcy następny. Już mogę tylko w środku. Za ile? dwadzieścia pięć tysięcy. Widzisz, jakiego mam tutaj dużego luda? O ja, prawie spadłem. A byłeś tam na górze? Na jego tym ramieniu?
Czekaj.
Czy nie?
Jeszcze nie.
Nigdy?
Ja ci dopiero robię za zarąbisty. A zobacz, jak wygląda twoja armia.
Po co? Tam.
Bo wygląda mega kozacko.
Nie chcę mi się patrzeć. Czaro to nie twoja. Już dwanaście minut. W tym odcinku to by było na tyle.
Nie. No, nara.
Nara.